Thrown in with the Chinese then?
Fuck no. They hated the Orientals as much as we did, but they thought that Philly was weak by wanting to sit down and talk. They thought they could take us out of the picture. They thought wrong.
Shit, Joey. How'd we ever let the fucking Chinese get so powerful?
Truth? The families were getting old and lazy. Jade was forcing them out of their territory right under their noses, and they never fucking noticed. We were just about the only guys that were going to do anything about it.
So what the fuck did we do about it?
Some years ago, before the sit-down at Cha-Cha Charlie's, Philly had called me in. He was blowing a gasket.
They ain't playing ball, Joey.
He was talking about the Chinese again.
This Jade Lee bitch ain't making a fucking monkey out of me any longer. Get the guys, get down there, and fucking bury her.
Want to see your boss now.
Miss Lee has been expecting you, gentlemen.
Ah, Mr. Varola, how nice to see you once again. Unfortunately, I really have little interest in speaking further with you or Mr. Lombardi.
Yeah, well, you better tell Miss Lee to get her.
Gentlemen, please see that our guests leave the premises.
O ty kurwa jedna ty. Witajcie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Made Man. Rozpierducha totalna jak zwykle. A, no tak. Ale ty. Coś ty kurde człeniu. Ja ci inaczej zabiję. <laughs> Jak poleciał. Nie wiem, jak on przetopił się przez tą barierkę, ale... Kurwa, zabiliście mi kolegę! Wstań! Stachu, wstań! Chyba nie wstanie. Ale mamy jakiegoś Krzesimira. Nie wiem. Dziwnie się zachowuje. To jest <clears throat> misja 11. Tam China, tam coś takiego. Nie pamiętam. <laughs> Znaczy, maszynówka. Automatic rifle. Rifle, rifle, rifle chyba się czyta.
Very impressive, Mr.
No dobra, mniejsza to.
Varola.
W każdym razie mamy czym zabijać.
You just can't stop our staff.
O, tą katanę bym wziął. Mogę? No nie mówcie. O kurde, jaka niespodzianka.
Get your ass in here now! You owe me.
Czekajcie.
I owe you a
Tym się tak robi, aha. A atakiem? To samo.
Jade obviously had no plan to pay up.
Nie, no to ja muszę to wykorzystać.
Huh.
Nie, serio, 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 serio. To będzie wyjątkowe zagrajmy, w którym będziemy... I patrzcie teraz. O, upadło mu się. Dobra. <clears throat>
The room was empty. But I just knew that was the best.
M, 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 M.
Anybody home? Hello? Anyone want to try? <laughs> You gotta be kidding me.
A oni nas już atakują.
I try to warn you, Joey.
I co, to nagle zamknięte jest, aha. Nagle zamknięte bez powodu.
Kurde, o mały włos, ja pierdzielę, widzieliście? Dużo życia. Dobra. Kurde, myślałem, że naprawdę padnę już. Aha. Tutaj mamy teraz tego dziada. Tylko że my tu do tego dziada nie, przysłowiowego nie mamy amunicji. A ta amunicja jest do pistoletu. No dobra, SMG, ale... Mhm. Nie, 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 wiecie, weźmiemy sobie... Aha. No, snajperkę, jeszcze nie gram snajperką. Bierzemy snajperkę. Chyba nie gram snajperką. Nie grałem, czekajcie, chyba w pierwszej misji czy w drugiej graliśmy snajperką. Kurde, już nie pamiętam, pamięć zawodzi, to strasznie. Laket. Laket. No nie, nie dobrze. Tutaj. A. Półautomatyczna taka widzę. Znaczy... O, widzicie, bez przycelowania jedziemy. Muszę dobrze. Dobra, to jest głupi pomysł. Kurde, traf. <clears throat> Nagrywam ten odcinek bezpośrednio po poprzednim odcinku. Bezpośrednio po poprzednim odcinku.
Gonna have to try a little harder than that, Jade.
No znowu mało życia, widzicie? <laughs> No nic, no nic, no co ja poradzę.
Some fucking welcome.
Przoduję sobie na wypadek go. Dobra, otworzyły nam się drzwi, teraz możemy troszeczkę dalej wyjść.
This room was obviously Jade's private collection.
Oj tak, i znowu zasadzka. Założę się, że znowu będzie zaraz.
If she wouldn't come out of hiding to see me, I figured some wanton and reckless acts of destruction might just change her mind.
Nie wierzę, żeby to tak było. Czy nas tylu ich zaatakowało.
Whoa, this shit looks very expensive, Jade.
Zgiń! Umrzyj. Oj, nie mogę, no. Jezu, dawaj mi to. No, to też się przyda. Dawaj to. Już nie wspominając o amunicji.
Dobra, poświęcę to, że nie będziemy mieli snajperki, ale przynajmniej naboje będą. Znowu lakiet. Lakiet. I co, mamy coś tu wziąć, czy mam po prostu sobie przejść przez to pomieszczenie? Nie, dobra, ma pistolet. Lakiet. No i to będzie otwarte. Pa! No nie, no. <laughs> Chyba was coś swędzi. No i co ja mam tu zrobić? Zniszczyć im to wszystko?
Mr. Varola, I will need to take this inanimate object.
Chyba tak.
Of me.
Ile oni mają życia, widzicie? Skurwysyn, jak się trzyma. No ja nie wiem, no ja nie wiem, no ich pewnie na jakimś koksie trzymają, czy jak, bo to... Oj, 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 ile amunicji. Teraz to ja się już nie rozstaję z tą bronią. Uhuhu. No, <laughs> taki miecz jeszcze tutaj. Ta katana właśnie. No i co ja mam zrobić? No, mam pewnie wziąć miecz, tak? I oni wtedy mnie zaatakują. I co? <laughs> A mam się tak pobawić tym, tak? <laughs> Nie no, mogę miecz wziąć, chociaż wątpię, żebym go używał. Locket. Locket. Again locket. No dobra, porozwalałem tutaj, co? A, i dopiero oni się tu pojawią, tak? Tak, dopiero? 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 Dobra. Mogę to rozwalić? Nie. Czy ja tu nic nie mogę? No dobra, nie, może im więcej rozwalam. O, im więcej porozwalamy tego syfu.
Come on, Jade. The longer you hold out, the more things are likely to break.
Dobra, mamy tyle amunicji, że możemy się pobawić w Terminatora. A kolejni wychodzą, dobra. Z biegiem jak my to wszystko rozwalamy, wychodzą kolejni. No dobra, bo to jest tam te chińskie zabytki i tak dalej i dlatego oni prawdopodobnie wychodzą. No ale ludzie, no moglibyście jakoś się bardziej postarać, bo ja chciałem stąd wyjść. Nie chcę tu gnić do końca życia. A, tutaj możemy teraz przejść. Rozwała. Uuu, kurde, to mi się nie podoba.
That collection took my father years and millions of dollars to put together, Mr.
To mi się nie podoba. I to bardzo mi się podoba.
Varola.
Yeah, sorry about that. I just people pay their
Jak ona stoi rozkraczona, Boże.
Do you always get what you want, Mr.
dues.
Varola?
Yeah, pretty much.
Taki fajny tatuaż, też chcę taki na czoło.
Now let's talk about the money, shall we,
Today's your lucky
Na czoło?
Miz Lee?
day, Joey.
Kurwa.
I've decided not to kill you after all.
No i ja mam z nimi tak walczyć, nie, twórcy będą wtedy śmieszni, jeżeli ja zacznę z nimi walczyć.
Not that, but I do want you to deliver a message to Mr.
Obkręcę się i zacznę strzelać dookoła, to ci brechta. <clears throat>
Lombardi for me. My money-paying days are over.
Will you, Mr. Lombardi, ever crosses my path again?
To mi się podoba. No ludzie, jak ja tu mam z nimi walczyć, ja nie mam szans najmniejszych.
I Now someone throw this trash out of my office.
To chyba już niezależnie od poziomu trudności, ale no nie dam rady.
When I eventually delivered Jade's message, Philly wasn't exactly pleased.
No tak.
This bitch had just jumped the line to public enemy number fucking one.
No nie mówcie, to koniec. Aha, no dobra, cóż, to koniec. To było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Na razie, trzymajcie się, cześć.